Cześć, z tej strony Mikaty, dojeżdżamy do 5000 subów, więc kto ogląda ten film, kto ogląda tego shorta, ten daje suba. Jak wiecie albo nie wiecie, w Brawl Stars pojawił się, tudzież pojawi się, aczkolwiek już można go wziąć, nowy zadymiarz o imieniu Ziggy. Jaki Ziggy jest, to widzimy jakiś tutaj chyba jakiś mag czy coś, no nie mam pojęcia. A, tak ty atakujesz, dobra, okej. Może być ciężko, nie powiem, może być ciężko, takiego ataku jeszcze nie widziałem. Atak typowo widzę, że będzie na daleki, tak? To będzie zadymiarz, który tylko i wyłącznie będzie przydatny w starciu niebezpośrednim. W starciu powiedzmy, że takim, gdzie trzeba przeciwnika trzymać na dystans. To jest moja pierwsza gra tym zadymiarzem. Można nim zagrać w związku z grą, z eventem właśnie, z jego udziałem. Można wygrać dwie gry i odblokować jego skrzynkę, z której podejrzewam, że będzie można go wydropić albo i nie, ale na ten moment można nim tylko i wyłącznie zagrać, grając w jego event, tak? Ja oczywiście spróbowałem, generalnie na zbiór klejnotów wziąłbym kogo innego, ale chodziło mi o to, żeby wam pokazać, żeby samemu przetestować tego zadymiarza. No to jak? No atakujemy, jest cel pokazany, w tym momencie przeciwnik może się z tego usunąć i po jakimś czasie, po sekundzie wali tutaj piorun, tak? Ciężko będzie, ciężko będzie, na pewno się nie nada na ten tryb, podejrzewam na jakiś knockout prędzej. Na co jeszcze? Na napad też będzie ok. Nie widzę go za to w zadymie, nie widzę go w zbiorze klejnotów, nie widzę go w nagrodzie. Takiego zadymiarza jeszcze nie było. Bardzo ciekawa mechanika gry, ciekawy atak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, co z tego wyniknie. Sam jestem naprawdę zafascynowany. Ciekawy, naprawdę ciekawy atak. Ten gadżet polega na tym, że on chyba w randomowe miejsca wali. Ale okej, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Kto ogląda, ten daje suba. No i co, łapcie gameplay z nowego zadymiarza Ziggy'ego.